Na życiu trzeba się znać. Iść przez życie to nie znaczy tyrać i mozolić jak osioł lub wół lub jeszcze inne zwierzę, albo co gorsze żywy organizm, za przeproszeniem tfu, pociągowy.
Szczepan, pociągnij tutaj bliżej etażerkę, bo sięgnąć już nie mogę. Wszystko, żem okleiła.
Prze, przez, przez życie nie można przesuwać się ruchami Brauna, czyli chaotycznie odbijając się jeden od drugiego, biorąc na rozum, by nie odbijała się jednostka od jednostki, rodzina od rodziny, grupa społeczna od grupy społecznej, ba, województwo od województwa, region by nie odbijał się od regionu, ha, kraj od kraju, kontynent od kontynentu.
Szczepan! Szczepan!
No.
Dlaczego powiedziałeś H?
Bo mi się znudziło mówić ba. Ruchy społeczne nie mogą być tak przypadkowe jak ruchy Brauna.
Dobra, Szczepan, przesuń, że mi teraz szafkę nocną, bo się za nią teraz zabiorę teraz.
Co? Społeczeństwa powinny iść ramię przy ramiu we wspólnym pochodzie radosnym wężem, wijąc się przez wszystkie kontynenty, jakby w globalnym pochodzie pierwszomajowym, radośnie niosąc pieśń na ustach.
No, no, Szczepan, żem w szafkę już okleiła. A weź mnie przysuń do kredensu z łóżkiem, to okleję ten, tam dół i jak dojdę, jak dojdę do siebie, to okleję górę.
O nie, o nie, o nie, tam gdzie kieliszki musi być widać.
Tam, gdzie są kieliszki.
Nie zaklejajmy ich, gdyż jak przyjdzie jakiś sąsiad, wszedłszy do nas i nie zobaczywszy kieliszków, mógłby odnieść mylne wrażenie, iż stanowimy nienormalną rodzinę lub co gorsza, że jesteśmy pomylone albo obcokrajowce.
Szczepan, a może ja okleję tapczan, to że mam go pod ręką? Szczepan, w zasadzie dlaczego żeś mnie zbił?
E, Irka, to stare dzieje, to było tak dawno, wiesz.
No to przez wczoraj.
No, kurczę, bo ty idziesz na lep różnych takich, które nadawają ci tych samoprzylepek, poobklejasz mi te meble jak głupia tym badziewiem, a potem trzeba to wszystko zdzierać raz szplo, bo się dezaktualizuje już po kilku dniach. Zobacz sama, czy tamten napis na kuchence nie jest trywialny i co najmniej śmieszny. Więcej gazu. Czy to takie śmieszne?
<laughs>
No, a na przykład, a na przykład na lodówce, co to za przylepka? Każdy zje S S L. Nie wiem, dalej jest już oddarte.
Eee, śmieszne.
Czy, czy na przykład na naszej latrynie razem zrobimy więcej, no? No? Czy to takie śmieszne?
Naprawdę, to jest strasznie śmieszne. Szczepan, a teraz to, co ja naklejam, to będzie dobre na dłużej jak do pojesieni?
Nie pytaj, tylko klej. Rządek za rządkiem, jedno przy drugim, jedno pod drugim.
No. A co jest, Szczepan?
Co?
A, A co tutaj jest na tym czerwonym serduszku? Tu, co tu pisze?
Ilowe, kobieto, ilowe!
Hmm. Szczepan?
I serduszko pod serduszkiem.
Czekaj, Szczepan.
No.
A to ilowe, no wiesz, to, to, to nie okaże się czasem dla mnie niezdrowe?